Witajcie w kolejnym odcinku 10 minut z AI. Dziś zabiorę Was w podróż do czasów, kiedy Polska dopiero robiła pierwsze kroki jako królestwo. Opowiemy sobie o człowieku, który wszedł do historii jako Bolesław Chrobry, choć tak naprawdę nigdy się tak nie nazywał. O władcy, który był równocześnie budowniczym państwa i jego potencjalnym destruktorem, dyplomatą i brutalem, świętym i grzesznikiem. Przygotujcie się na historię pełną zdrady, przemocy, politycznych gier i rodzinnych dramatów, które sprawiłyby, że współczesne seriale wyglądałyby jak bajki dla dzieci. Bo prawdziwe życie Bolesława I to materiał na kilka sezonów Gry o Tron, tyle że działo się to naprawdę w Polsce ponad 1000 lat temu. Zacznijmy od rozwiewania pierwszego mitu. Bolesław, którego wszyscy znamy jako Chrobry, tak naprawdę tego przydomka nigdy nie nosił. To była swoista pośmiertna promocja, nadana mu przez jego syna. Współcześni nazywali go Magnus, czyli Wielki, a kronikarz Gall Anonim określał go nawet mianem Gloriosus, wspaniały. To trochę jak gdyby za 100 lat ktoś zaczął nazywać dzisiejszego prezydenta mądrym, choć za życia wszyscy zwracali się do niego po imieniu. Historia lubi sobie takie żarty, często bardziej pamiętamy legendy niż prawdę, ale dlaczego miałby być Chrobry? Słowo to oznaczało dzielny lub mężny i trzeba przyznać, że pasowało jak ulał. Bo gdyby rozdawano nagrody za odwagę w X wieku, Bolesław zdecydowanie znalazłby się w pierwszej trójce. Albo przynajmniej tak wynika z jego życiorysu, który czyta się jak scenariusz filmu akcji. Nasza historia zaczyna się dość dramatycznie. Gdy Bolesław miał zaledwie 6 lat, jego ojciec Mieszko I musiał go oddać jako zakładnika na dwór cesarski. Brzmi przerażająco z dzisiejszej perspektywy, prawda? Ale w X wieku bycie zakładnikiem to nie było to samo co współczesne porwania. To była raczej forma żywego zastawu, gwarancji, że ojciec będzie się trzymał umów politycznych. Można sobie wyobrazić małego Bolesława, wychowującego się wśród niemieckich możnych, uczącego się ich języka, zwyczajów, sposobów myślenia. To była najlepsza szkoła dyplomacji, jaką mógł mieć przyszły władca. Ale też wprowadzenie do świata, gdzie każdy traktował cię jako potencjalną kartę przetargową. Czy to doświadczenie ukształtowało jego późniejszą brutalność? Trudno powiedzieć. Ale jedno jest pewne, gdy wrócił do Polski, był gotowy na wszystko. Gdy Mieszko I zmarł w 992 roku, Bolesław szybko przejął władzę, ale nie obyło się bez rodzinnego dramatu. Wygnał macochę ode swoich przyrodnich braci, prawdopodobnie w obawie, że mogliby zagrozić jego pozycji. To była dość standardowa praktyka w średniowieczu. Albo eliminujesz konkurencję, albo konkurencja eliminuje ciebie. Bolesław wybrał opcję pierwszą, co świadczy o jego pragmatyzmie. Albo okrucieństwie. W jego przypadku granica między tymi dwoma cechami była bardzo cienka.
Pora na krótkie ogłoszenie. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. To naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Treść i oprawa wizualna powstały w dużej mierze z pomocą sztucznej inteligencji, bo na tym kanale eksperymentuję z narzędziami AI, żeby tworzyć coraz ciekawsze treści. Masz pomysł na kolejny odcinek? Zostaw komentarz. Tematy mogą być naprawdę dowolne, od historii przez naukę, aż po popkulturę, byle nie bardzo kontrowersyjne, bo wielki YouTube'owy brat czuwa. Rozważę wszystkie propozycje, szczególnie te najpopularniejsze. A teraz wracajmy do Bolesława Chrobrego. Jednym z najbardziej cynicznych, ale i skutecznych posunięć Bolesława było wykorzystanie świętego Wojciecha. Gdy biskup z rodu Sławnikowiczów przybył do Polski, Chrobry przyjął go z wielkimi honorami, ale nie zaproponował żadnej ciepłej posadki. Zamiast tego wysłał go prosto na śmierć, na misję chrystianizacyjną do najdzikszych i najbardziej bezwzględnych plemion pruskich. Można to interpretować na dwa sposoby. Albo Bolesław był naiwny i nie przewidział konsekwencji, albo co bardziej prawdopodobne, doskonale wiedział, co się stanie. Śmierć męczeńska Wojciecha była mu na rękę. Wykupił ciało świętego za wagę złota i pochował w Gnieźnie, tworząc tym samym fundament pod przyszłe arcybiskupstwo i niezależność kościelną Polski. To było polityczne wykorzystanie religii na najwyższym poziomie. Współczesnych spin doktorów można by posłać do Bolesława na praktyki. W marcu roku 1000 doszło do wydarzenia, które przeszło do historii jako zjazd gnieźnieński. Cesarz Otton III przyjechał do Gniezna jako pielgrzym, ale spotkanie z Bolesławem szybko przerodziło się w wielkie polityczne widowisko. Była to pierwsza liga dyplomacji europejskiej. Bolesław pokazał, że Polska to nie jakieś barbarzyńskie królestwo na peryferiach, ale prawdziwy gracz na scenie międzynarodowej. Powstało arcybiskupstwo gnieźnieńskie, utworzono biskupstwa w Krakowie, Wrocławiu i Kołobrzegu. Polska dostała religijną niezależność, co w tamtych czasach oznaczało też niezależność polityczną. Niestety, polityczne miesiące miodowe nie trwały długo. Gdy Otton III zmarł przedwcześnie, jego następca Henryk II miał zupełnie inne plany względem Polski. I tu zaczęła się prawdziwa zabawa. 16 lat wojen z Niemcami to było coś więcej niż zwykły konflikt graniczny. To była walka o to, czy Polska będzie suwerennym królestwem czy niemieckim wasalem. Bolesław zdecydowanie wolał opcję pierwszą i był gotów za to płacić krwią. Podczas jednego ze spotkań dyplomatycznych w Merseburgu, Bolesław wpadł w zasadzkę. Gdy wraz ze swoimi ludźmi opuszczał zamek Henryka, został nagle zaatakowany przez uzbrojony tłum. Uratowali go niemieccy margrabiowie, ale część jego świty zginęła. To był jasny sygnał, że dyplomacja się skończyła.
Bolesław nie był typem, który zadowala się tym, co ma. W 1003 roku anektował Morawy, dając Polsce kontrolę nad Bramą Morawską i dostęp do Dunaju. To była strategia godna współczesnych geopolitycznych geniuszy. Ale prawdziwym hitem jego kariery była wyprawa na Kijów w 1018 roku. Bolesław wkroczył do stolicy Rusi, złupił miasto i, jak twierdzą kroniki, zgwałcił Przedsławę, siostrę miejscowego księcia. Według kronikarza obecne były przy tym macocha księcia, jego żona oraz 9 jego sióstr, z których jedną, dawniej sobie upatrzoną, ten stary wszetecznik Bolesław uprowadził bezwstydnie. To pokazuje drugą twarz naszego bohatera. Była to pełna przemocy epoka, a Bolesław był jej produktem. Mówiliśmy o polityce, ale co z życiem prywatnym? Otóż Bolesław był, delikatnie mówiąc, bardzo aktywny na tym polu. Miał 4 żony i jedną nałożnicę. Pierwsze dwie odesłał z nieznanych powodów. Jedna była córką margrabiego Miśni, druga księżniczką węgierską. Trzecią żoną była Emnilda, która spędziła z nim około 30 lat i miała ogromny wpływ na jego decyzje. Kroniki opisują ją jako kobietę roztropną, która łagodziła porywczy charakter męża. Po jej śmierci Bolesław ożenił się z Odą, córką margrabiego Miśni. To wszystko pokazuje, że w średniowieczu małżeństwo było przede wszystkim narzędziem polityki. Miłość? To był luksus, na który królowie rzadko mogli sobie pozwolić. Jednym z osiągnięć Bolesława była radykalna chrystianizacja Polski. Ale jego metody przypominały raczej współczesne reżimy totalitarne niż misje ewangelizacyjne. Cudzołożników kazał przybijać za mosznę do mostów, a ludziom łamiącym posty wybijał zęby. Trudno dzisiaj wyobrazić sobie takie zachęty do wiary. Ale w tamtej epoce przemoc była językiem, który każdy rozumiał. Bolesław wierzył, że cel uświęca środki. Albo po prostu lubił drastyczne rozwiązania. W roku 1025, prawdopodobnie na Wielkanoc, Bolesław koronował się na króla. Zrobił to samowolnie, bez zgody papieża czy cesarza. To był jego ostatni wielki gest niezależności. Kilka tygodni później zmarł. Pozostawił po sobie kraj rozległy, ale skłócony z niemal wszystkimi sąsiadami. Jego następca, Mieszko II Lambert, nie otrzymał tronu bez problemów. Został nim zamiast pierworodnego syna Bezpryma, co doprowadziło do kolejnych konfliktów rodzinnych. Bolesław I był postacią pełną sprzeczności. Budowniczy państwa i jego potencjalny destruktor. Dyplomata i brutal.
Wizjoner i oportunista. W jego życiu znaleźć można lekcje uniwersalne o tym, że władza korumpuje, że polityka to sztuka możliwego, a nie idealnego i że historia pisze się krwią, a nie atramentem. Pytanie na koniec, czy taka postać byłaby możliwa w dzisiejszych czasach? Czy współczesny świat potrzebuje takich bezwzględnych wizjonerów, czy może już przeszliśmy ten etap ewolucji społecznej? Zastanówcie się nad tym do następnego odcinka 10 minut z AI. Do usłyszenia!